Cześć, ja jestem Kudłaty, a to jest Splinter Cell Blacklist. Jak widać, teraz musimy tego gościa eskortować. Wyciągnąć go z tego pieprzonego więzienia. Zrobimy tak. Niech tu któryś podlezie. Chyba trochę nie do końca poszło tak, jak chciałem. Wow. Dobra. Trochę mi się przyfarciło, nie powiem. Mam nadzieję, że więcej ich tu nie będzie. A, chyba jest git.
What are you kidding me? I'm not even wearing shoes.
No.
The hell, man?
Grab on.
What? Why?
Do it.
Go, go! Oh, holy shit!
Briggs, we're inbound now.
Chyba będzie mission complete. No. Bardzo dobrze. Dobra, co my tu mamy? Cel gry, zdobywaj punkty w trzy różne sposoby. Pantera. To coś wybieramy? Nie. Kontynuuj. Najlepiej po cichu. Fajnie, i widzę, hajs nam wleciał trochę, no.
Jeszcze tu jakieś punkty. Szturmowiec. <laughs> No i git. No i jeszcze premia jakaś. Co ono w czasie później niż 65.
Your account balance has been updated.
Ładnie.
Ah! Is that really fucking necessary?
Co teraz z tym gościem zrobimy?
Talk.
All right. 6 weeks ago, a client contacted me. He wanted small arms, Katyushas, a fucking missile launcher, you name it. He was willing to pay top dollar, too. It was a good deal. It was too good.
You supplied weapons for Blacklist Zero?
Hey, I supply a lot of people, okay? They don't usually go around targeting U.S. bases.
Who was it?
All I know is that they were talking about the attack on the embassy in Vienna, like they were fucking proud of it.
Hundreds of innocent people died in that attack.
Yeah, no shit, that's what I'm saying. This guy is a monster. He's a fucking ghoul, okay? And he doesn't leave loose ends.
Yikes. Shitty week. Am I right? This guy. Ugh. What?
Who the fuck is this guy?
So you turned yourself in for protection.
To keep you idiots from killing me over Guam, yeah.
Briggs, how do you feel about storing our new cargo?
My pleasure.
What does that mean?
Grim, you and Charlie try and dig up any information you can about Kobin's mystery customer. It's time to go hunting.
O. Spoko. Wreszcie możemy się przejść po tym samolocie.
Drone traffic status.
Co tu można zrobić w ogóle? Tu jest jakiś korytarz. Zobaczymy, gdzie nim dojdziemy. Z ciekawości. Aha.
Hey.
Pracownia tego gościa. Jakieś dwie, nie wiem, prycze, czy ławeczki. O, dostosuj sprzęt. Jak miło. W takim razie zróbmy to. Kampania Sam Fisher, zestaw A. Myślę, że trzeba tu trochę z bronią pokombinować.
Spoko. Jedziemy. Krótki wyposaż. Mamy jeszcze 110 tysięcy. Broń dodatkowa. Ile? 72 tysiące. Karabinki szturmowe. FAMAS. Bez tłumika. Aha. Dobra, ja myślę, że trzeba pójść tam do tej Green. Pogadać. Szybko, szybko.
I want details of all travel.
What's our status?
How bad is the blowback from Benghazi?
We have to promise to bring Kobin back in one piece when we're done.
Is it useful?
He's strung out, pissed off, and a major pain in the ass, but I think he's got some intel we can use.
Keep me posted.
By the way, Sam, let me know if you want me to upgrade the plane. There's a lot of room for improvements around here.
Ulepszenie samolotu, tak. Kokpit. Czujniki pozwalają na śledzenie aktywów i wrogów podczas misji. Dobrze. To już 130 tysięcy teraz. O Boże. Ulepszaj warsztat człowieka, by zdobyć broń. Dostęp do broni prototypowej. Dobra rzecz. Zwiększ zdolność zbierania danych, aby lokalizować cele drugorzędne podczas misji. Ulepszaj przestrzeń szpitalną, aby utrzymać sama Bridgesa w szczytowej formie. Ryzałogi. Ulepszaj przestrzeń mieszkania, aby dać swoim Samowi Bridgesowi więcej możliwości sprzętowych podczas rozpoczynania misji. Ha. Dobra rzecz. Na razie to sobie odpuścimy. Co, myślę, że zakończymy na tym etapie ten odcinek. Dziękuję za oglądanie. Zapraszam na kolejne w takim razie odcinki. Zapraszam do dawania łapek w górę oraz do subskrybowania mojego kanału. Dzięki, cześć, trzymajcie się.